Najciekawsze jest to, jak Fagata reaguje na to wszystko. Fagata z tego naprawdę, porównując ją na przykład do Boxdela czy do Dubiela, to Fagata świetne ruchy. Zobaczcie, o Fagacie są takie artykuły. Fagata opublikowała fotkę na sedesie. Internauci nie kryli oburzenia. Po co wstawiasz takie zdjęcia? Przesadziła? Ona wiecie, robi swoje, nie patrzy na nic. Jakaś afera, odświeżenie czegoś? Nic. Robi fotkę na sedesie, leci dalej, nie? I co ciekawe, Fagata zarabia kilka razy więcej niż zarabiała przed Pandorą. Ona powiedziała, dobra, już mam po wizerunku, cisnę w te OnlyFansa i... Niesamowite to jest, nie? Wojtek. O, właśnie, kurwa, powiem wam, że ja nie dziwię się, że Boxdel był mega wkurwiony na Wojtka Golę. Kojarzycie, że Wojtek Gola kiedyś poszedł i powiedział Dubielowi, żeby uważał na Boxdela, bo Boxdel mi sypie na Dubiela jakieś rzeczy, nie? I wtedy Dubiel się wkurwił na Boxdela, bo nagrał Wojtka, więc miał potwierdzenie tego i wkurwił się na Boxdela i Boxdel twierdzi, że wtedy go tam zaczęli wciągać do tego filmu i tak dalej, nie? I że mieli jakieś tam brudy, tak Boxdel mi gadał. A wiecie za co Wojtek się tak wkurwił na Boxdela, że poszedł go wydać do Dubiela? Za to, że na odcinku z Pasutem Boxdel albo ja, albo jeszcze wszyscy chłopacy coś tam gadaliśmy, że o Wojtek, ty lubisz takie dziewczyny 18-19 lat, nie? I Wojtek za to się tak wkurwił, kazał to wyciąć z odcinka i był bardzo zdenerwowany, bo Boxdel i ja gadaliśmy, że ej, ale o co chodzi, nie? Co jest z tym takiego, że trzeba wyciąć? I tak już nam zawsze kazał biseksa wycinać, ale o to się wkurwił. I później Boxdel napisał, że ej, to musi zostać, bo kurwa, jak takie rzeczy będą wycinane, to wszystko będzie wycinane, nie? I Wojtek się wkurwił i poszedł do Dubiela i powiedział na Boxdela. A przecież Wojtek publicznie, no ile ta dziewczyna ma lat? 20? A ta poprzednia Natalka Kwiecińska, no to ile miała? 30? No przecież publicznie był z takimi dziewczynami. A tak się wkurwił do Boxdela, że Boxdel coś takiego na odcinku, nie? Ja tego nie jestem w stanie pojąć. O co chodzi, nie?
Ja się tak cieszę, że już nie będę z tymi osobami w projekcie, bo Wojtek kazał bardzo wiele rzeczy wycinać, nie? A, to wam jeszcze opowiem jedną historię, nie? Bo właśnie ten jeden pracownik, co mi to mówił, popełnił no, 3 dni przed publikacją ogromny błąd. Ogromny błąd. Bo ja przyjechałem do ambasady i miałem kij w samochodzie ten, z którym nagrywam. Ten kij, wiecie, ten mój dramowy. I była jedna zasada, że Gola nie może wiedzieć ani nikt od Goli, że ja jestem w ambasadzie, no bo ja byłem zastraszany i tak dalej, a Wojtek ma tam kontakt i ja po prostu sobie nie życzę, nie? Żeby była jakakolwiek informacja, gdzie ja się znajduję. Ale ten gość, jak ja spałem, wpuścił na teren ambasady pracownika Wojtka. I ten pracownik, spodobał mu się mój samochód, tak chodził, oglądał ten samochód, mówi, o, Sylwek jest w ambasadzie, o, kij ma, czyli pewnie coś nagrywa, pewnie lada moment wraca. I mi ten pracownik powiedział o tym, mówi, o kurwa, ale żeś odpierdolił. I sobie się zastanawiam, jak to teraz zrobić, nie? Żeby już nie poszła informacja, że jest jakiś film nagrywany. I mówię tak, no trzeba wykorzystać najsłabsze ogniwo, czyli Wojtka G. Zadzwoniłem do Wojtka, mówię, Wojtek, haha, jestem akurat w ambasadzie, wpadaj, pogadamy. Przyjechał, ja jak powiedział, że będzie za godzinę, nie? To ja czytam za dwie. To przez ten czas zacząłem znosić do samochodu różne rzeczy. Topór, miecz, jakieś takie nawet rzeczy jakieś kontrowersyjne i tak dalej. Zacząłem znosić tak po prostu, że niby coś tam, że dużo tych rzeczy mam w samochodzie, nie? I jak przyjechał, to mówię, coś tam zaczął oglądać to auto, nie? I ja mówię, ho, ho, zobacz, kij jest nawet, nie? Powiedz chłopakom, że tam, powiedz chłopakom, że widziałeś kij u mnie w samochodzie. I on coś tam, o, nawet nie zauważyłem, o. Ja mówię, nie, co ty, bekę kręcę, nie? I mu otwieram bagażnik i pokazuję, zobacz, tutaj przenoszę rzeczy, bo chyba remont będę robił w pokoju, więc sobie przyjechałem tam wziąć topór, te wszystkie rzeczy takie niepotrzebne i mu tam właśnie pokazałem jakieś tam rzeczy, że o, haha, zobacz i Wojtek, o, okej, tam remont. I w ten sposób jakby rozbroiłem to, nie? Żeby ten kij jakoś nie wzbudził niepotrzebnego zamętu. Wojtek to kupił i ten. W pewnym momencie Wojtek pyta, nagrywasz, Sylwek? A ja mówię, no kurwa jasne, z tobą gadam, nie? I Wojtek wyjmuje telefon, to po chuj udajemy, że nie nagrywamy. I położył telefon po prostu i <laughs> bo też nagrywał, nie? <clears throat> No. No ale rozbroiłem, a wtedy już myślałem, że będą wiedzieć. <clears throat> No, powiedziałem Wojtkowi, że remont będę robił pokoju. Czy tam mu powiedziałem, że właściciel, znaczy powiedziałem tak, że właściciel będzie robił zdjęcia, a przy okazji bym chciał zrobić remont. A faktycznie właściciel miał przyjść za kilka dni robić zdjęcia. Więc jakby połączyłem te dwie rzeczy i to się wtedy wydało w chuj wiarygodne, nie?